W tak kultowym serialu, jakim jest The Walking Dead, wielokrotnie mogliśmy doświadczyć tragicznych momentów owianych smutkiem oraz przygnębieniem, widząc, jak dany bohater lub bohaterka umiera w drastycznych okolicznościach. I nie patrząc, czy każdy, kto pożegnał się ze swoim życiem, zyskał naszą sympatię, czy też nie, ich odejście nie należało do czegoś przyjemnego. Witajcie, ja jestem Grimzej i w tym materiale zajmiemy się rankingiem polegającym na najsmutniejszych śmierciach. Zanim zaczniemy, pragnę Was tylko poinformować o zasubskrybowaniu kanału, ponieważ powoduje to otrzymywanie powiadomień o nowych materiałach, a przy okazji pomożecie mi się rozwijać. Muszę przyznać, z pozycją dziesiątą miałem największy problem, ale ostatecznie zdecydowałem umieścić tutaj poczciwego staruszka o imieniu Dale. Jak można zauważyć, jest to jedna z niewielu osób, jacy wciąż pomimo panującej apokalipsy zombie posiada człowieczeństwo, jak i moralność, o czym świadczy próba powstrzymania członków grupy, do jakiej należy, przed dokonaniem egzekucji wobec przetrzymywanego w stodole nastolatka. Tak właściwie za tym tragicznym zdarzeniem w głównej mierze odpowiada nie kto inny jak Carl, gdyż ten w pobliskim lesie, rzucając w uwięzionego na bagnie truposza kamieniami, nieumyślnie doprowadza do jego uwolnienia. A jeszcze tego samego dnia dokładnie ten sam szwendacz jakimś cudem dotarł aż pod farmę, gdzie następnie, zbliżając się do przyglądającego rozszarpanej na strzępy zwierzynie ocalałego, atakuje również i jego poprzez rozerwanie mu brzucha i prawie karmiąc się jego flakami. Został powstrzymany jedynie przez obozowiczów. Widząc, jak fatalnie to wygląda, uratowanie życia graniczyło tak naprawdę z cudem. Dlatego jedynym wyjściem było po prostu skrócenie jego bolesnych cierpień poprzez strzelenie mu prosto między oczy. Zdecydowanie jest to śmierć, której można było uniknąć, gdyby tylko nie doszło do nieświadomego uwolnienia zombie w pobliskim lesie. Nie bez powodu Carl w późniejszym czasie miewał wyrzuty sumienia za to, co zrobił. Jednym z najistotniejszych momentów podczas trwającego wątku więzienia było uratowanie życia Carol przez postać o nieco ciemniejszej karnacji, gdy to jeden z żyjących skazańców o złym zamiarze wobec protagonistów postanowił w ramach zemsty za zamordowanie jego przywódcy uprzykrzyć im życie poprzez uruchomienie głośnego alarmu w całym zakładzie karnym, zwabiając tym samym wszystkie zombie, jakie nie zostały jeszcze wybite. Incydent ten doprowadził do niemałego zamieszania. Mianowicie nasz ciemnoskóry ocalały w chwili zamykania bramy, chcąc uwięzić wszystkich martwych w jednym miejscu, nie spodziewał się, że któryś z nich może znajdować się poza jego widokiem. I to właśnie ten jeden błyskawicznie ugryzł go w ramię. Chwilę później, będąc już wewnątrz bloku więziennego, zdając sobie sprawę o swoich dalszych losach, postanowił wbiec w kilku martwych, dając im się zjeść żywcem tylko po to, aby dać Carol możliwość na ucieczkę. Nie ma co mówić, jego śmierć można uznać za najbardziej heroiczną z całej serii The Walking Dead. Jakby tak się zastanowić, to gdyby się nie poświęcił, prawdopodobnie grupa jego przyjaciół w piątym sezonie pożegnałaby się z życiem za sprawą kanibali.
Jak doskonale wiemy, Jezus jest najzwinniejszą postacią w całym uniwersum, potwierdza to wielokrotne wychodzenie z opałów bez żadnego szwanku. Dlatego też czymś oczywistym wydawało się, że bez problemu poradzi sobie z kilkoma zwykłymi żywymi trupami na cmentarzu, likwidując ich w spektakularny sposób, dając popis swoim rzadko spotykanym umiejętnościom. No cóż, po zabiciu praktycznie wszystkich przeciwników, niespodziewanie ten ostatni z niewyjaśnionego powodu nagle zrobił unik, mordując go na oczach jego przyjaciół poprzez wbicie pod żebra swoje ostrza, doprowadzając u widzów do ogromnego przerażenia i niedowierzania związanym z danym zdarzeniem. Jak się zaraz okazało, ten nazwijmy to inteligentny osobnik to nic innego jak jeden z członków niebezpiecznej grupy szeptaczy, którzy ubierają na siebie maski zrobione ze skór zombie oraz poruszają się w identyczny sposób co oni. W moim mniemaniu śmierć Jezusa należy do tej najbardziej epickiej, jak i przerażającej, zważając w jakich okolicznościach do tego doszło, bowiem na cmentarzu będący pokrytą mgłą w towarzystwie żywych trupów, w tym także kilku szepczących, co daje nam prawdziwy mroczny klimat, jak to na apokalipsę zombie przystało. Choć nie może to się równać z tym, w jakich okolicznościach doszło do zabicia dziewczynki w bardzo młodym wieku przez Carol, pomimo braku u niej jakiegokolwiek ugryzienia czy też zadrapania, ale po kolei. Widząc, jak czwórka bohaterów przebywa w domku umiejscowionym w lesie, nic nie zapowiadało się, aby w pewnym momencie Lizzie, w chwili gdy nikogo z jej towarzyszy nie było w pobliżu, miałaby uśmiercić swoją własną siostrę zamiarem udowodnienia słuszności swoich argumentów, jakoby zombie byli jej przyjaciółmi, którzy nie są wcale groźni dla innych ocalałych, były trafne. Oczywiście po tym niepokojącym incydencie pozostała część żyjącej jeszcze grupy, zdając sobie sprawę, jak niebezpieczną osobą dla ich życia stała się właśnie ta nieobliczalna dziewczynka, musieli podjąć radykalne kroki polegające na jak najszybszym jej uśmierceniu poprzez strzelenie z broni prosto w tył głowy, gdy ta patrzyła na kwiatki. Widząc to scenę egzekucji, to przechodzą mnie aż ciarki. Nie bez powodu odcinek ten uważa się za jeden z najbardziej drastycznych. W pewnym momencie jesteśmy świadkami drastycznej przemiany osobowości Shane'a z dobrego człowieka w bezwzględnego antagonistę, nie mający żadnych skrupułów, żeby wykonać swój jakże podły i okrutny plan, nie mając przy tym żadnego sumienia. Mianowicie po pozbyciu się przetrzymywanego w stodole nastolatka w pobliskim lesie, chcąc jeszcze bardziej uwiarygodnić pozostałym swoje kłamstwo w tym, jak niebezpieczny jest to człowiek, decyduje się z rozbiegu uderzyć twarzą w drzewo, odnosząc tym samym solidne obrażenia, by następnie zorganizować bezcelowe poszukiwania martwego już tak naprawdę więźnia, gdzie będąc sam na sam z głównym protagonistą, nic już go nie powstrzymywało do dokonania planowanego od dłuższego czasu zamachu.
I gdy wydawało nam się, jakoby zaraz pomiędzy nimi miało dojść do pogodzenia się, to nagle były zastępca szeryfa niespodziewanie dla każdego z nas dźga nożem swojego najlepszego przyjaciela w bezlitosny sposób. Pomimo że dla niektórych z was Shane może należeć do tych najmniej lubianych postaci, to jego śmierć zdecydowanie można uznać za jedną z najsmutniejszych. A żeby doprowadzić do jeszcze większych emocji u odbiorców, po pewnym czasie powstaje jako nowy umarły. Inaczej ma się sprawa z Hershelem, który zgromadził wobec siebie na przestrzeni tych dwóch sezonów od momentu jego pierwszego pojawienia się w serialu niesamowitą sympatię wręcz u każdego, kto tylko śledził tą całą opowieść w świecie opanowanym przez zombie. Nic też dziwnego, że jego odejście na etapie zaledwie czwartego sezonu mogło zaboleć, powodując tym samym nienawiść do postaci gubernatora jeszcze większą niż to było w poprzednim sezonie. A już wtedy wydawało się, że uzyskał szczyt niechęci co do jego osoby ze względu na jego haniebne dokonania. Tak czy inaczej owy czarny charakter, pokazując grupie naszych bohaterów, kogo właśnie schwytał, gdzie nie zawaha się doprowadzić do ich morderstwa, dostał właśnie dość ciekawą propozycję opierającą się na zawarciu sojuszu, a co za tym idzie zamieszkaniu w więzieniu z jego jeszcze nie tak dawnymi wrogami. Jednak doskonale zdając sobie sprawę, jakimi kłamstwami został poczęstowany, decyduje się do jakże okrutnej rzeczy, bo do ścięcia Hershelowi głowy za pomocą katany na oczach jego córek, jak i przyjaciół, co doprowadziło do gigantycznego bólu, widząc jak tak przesympatyczna postać właśnie pożegnała się ze swoim życiem i to w najmniej spodziewanym momencie. Nie odchodząc jeszcze od rodziny Green, w rankingu tym znalazła się jakże bolesna oraz niespodziewana śmierć należąca do Beth. Niestety, gdy miało już dojść do bezkonfliktowego opuszczenia obiektu położonego w samym centrum miasta Atlanty, gdzie nasza bohaterka spędziła pół sezonu, widząc jak jej nowy przyjaciel nie może opuścić tego miejsca, gdyż w innym wypadku wymiana obu grup będzie nieważna, postanawia zaatakować Dawn, a więc przywódczynię całej tej placówki, co było jej największym błędem, ponieważ wbicie nożyczek w jej ciało zaskutkowało błyskawiczną odpowiedzią, czyli posłanie w jej stronę kulki. Podobnie jak u Dale'a niepotrzebna śmierć, której można było uniknąć, lecz w tym wypadku to ona sama jest sobie winna, bo gdyby nie chęć pozbycia się antagonistki, nigdy do tego zdarzenia by nie doszło. Jako że od upadku więzienia postać ta przeszła niesamowitą przemianę pod względem charakteru, przez co zyskała moją sympatię, jej śmierć mocno mnie zabolała. Na miejscu trzecim postanowiłem umieścić kolejnego bohatera o nieco ciemniejszej karnacji. Podczas gdy dana część grupy postanawia sprawdzić, czy dawna społeczność, do jakiej wcześniej przed dołączeniem do szpitala w Atlancie należał Noah, okazuje się być martwa, gdyż zamieszkują tu jedynie żywe trupy, w jego mieszkaniu Tyrese, przyglądając się rodzinnym zdjęciom, niespodziewanie zostaje ugryziony przez małego zombiaczka, co u odbiorców mogło wywołać niedowierzanie oraz szok związane z tym bolesnym zdarzeniem. Ogólnie ocalały o dużej posturze przez utratę sporej ilości krwi w związku z amputacją kończyny miewał przez większość odcinka halucynacje, w których widywał znane mu osobistości. Pomimo wszelkich starań przez jego przyjaciół, aby go jeszcze móc uratować przed najgorszym, niestety na przestrzeni zaledwie kilkunastu minut doszło do jego zgonu. I nawet natychmiastowa amputacja ugryzionej kończyny nic nie dała, gdyż zakażenie zdążyło już się wdać do organizmu. Jedną z pierwszych osób, jakie przyszły mi na myśl tworząc ten materiał, to odejście Carla, a ten chcąc podarować dla napotkanego ocalałego trochę racji żywnościowych, by mógł przetrwać chociaż o te kilka dni dłużej, decyduje się również pomóc mu w pozbyciu kilku umarłych, co w zasadzie nie może wydawać się czymś trudnym, zważając jak wcześniej bez problemu sobie z nimi radził, jak chociażby podczas obrony więzienia. No cóż, w tym wypadku przez jednego z truposzy zostaje niefortunnie ugryziony, co doprowadziło do jego tragicznej śmierci już na etapie ósmego sezonu. Jednak zanim to nastąpiło, pierw zdając sobie sprawę o zbliżającym się jego końcu, postanawia w kanałach ujawnić swoją ranę będącą skutkiem ugryzienia. Najgorszym w tym wszystkim jest fakt, że nastąpiło to w momencie, jak powoli stało się znacznie ciekawszą postacią względem poprzednich sezonów, bowiem wedle komiksu miały go czekać jakże ciekawe wątki. Jak można zauważyć, jego śmierć wygląda dosyć przygnębiająco, bo nie chcąc zmuszając swojego ojca do pociągnięcia z broni za spust w jego kierunku, sam decyduje się to zrobić, co jeszcze bardziej może dobić. Na pierwszym miejscu najsmutniejszych jak dla mnie śmierci, jakich można doświadczyć, należy ex aequo do Glenna i Abrahama. Przywódca potężnej grupy zwanej Zbawcami, dowiadując się, co się wydarzyło w jednej ze stacji satelitarnych, pewnej nocy urządził naszym bohaterom pułapkę, zwabiając ich do wnętrza lasu, gdzie czekała na nich niemiła niespodzianka. W pierwszej kolejności za sprawą wyliczanki ze swoim życiem pożegnał się rudowłosy sierżant, który został bezlitośnie potraktowany kijem baseballowym, owinięty drutem kolczastym, przyjmując na siebie kilka potężnych uderzeń. Zaś na dokładkę po tym, jak antagonista został potężnie uderzony w twarz, w ramach odpowiedzi za ten haniebny dla niego czyn postanawia się odwdzięczyć największą karą, czyli wybierając sobie Glenna jako kolejną ofiarę. W zasadzie do tej pory w całym uniwersum żywych trupów nie pojawiła się smutniejsza śmierć niż właśnie ta. Dodatkowo przez praktycznie cały odcinek ciężko było się powstrzymać od płaczu, widząc, jak jedni z twoich ulubionych postaci właśnie zostaje zamordowani w bezlitosny sposób przez prawdziwego psychopaty mający z tego satysfakcję. Doskonale wiem, że pominąłem mnóstwo tragicznych, bolesnych czy też smutnych śmierci, jakie miały miejsce w The Walking Dead na przestrzeni tych wszystkich jedenastu sezonów. Jednak pamiętajcie, że jest to moja własna subiektywna opinia. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, abyście w komentarzu podzielili się, jak to wygląda u was w tej kwestii. Tak czy inaczej, do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!